O, możemy zrobić. Dobra, mamy drugiego killa.
Cel zlikwidowany.
Okej.
Oznaczamy pozostałych.
Co jest? Mamy trzeciego.
Dobra robota, oznaczamy resztę tego oddziału na mapie taktycznej.
A. Tu? Nie. Boż, co ty robisz?
Zabójstwo potwierdzone.
Dobra. A!
Namierzyliśmy pozostałych.
Cztery kile, cztery kile. Shotgunem tu jest gościu.
Cały oddział jest w bezpiecznej strefie. Wróg zlikwidowany.
Dobra, pięć kili.
Użyj mapy taktycznej. Twój towarzysz wraca do boju. Dobra robota. Dobra robota.
Dobra, sześć kili.
Oznaczamy resztę tego oddziału na mapie taktycznej.
E, p, r, p, p.
Oznaczamy pozostałych operatorów z tego oddziału. Dorwać ich.
Gdzie on jest? Leży? Dobra, mam cię. Kto to strzela?
Zabójstwo potwierdzone. Namierzyliśmy pozostałych. Nad nami B S P wroga! Dobra robota, oznaczamy resztę tego oddziału na mapie taktycznej. Udanych łowów. Ruszcie do bezpiecznej strefy. Dobra robota. Oznaczamy resztę tego oddziału na mapie taktycznej.
Dziesięć. Dziesięć.
Udanych łowów. Jeszcze dwu...
Dobra. Dwanaście, jeszcze jeden kill. Tutaj gdzieś są w wodzie.
Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Dobra, możesz suba kupować. Lecimy, jolo. Shit, blisko jest. Za moimi plecami są. Nie, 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 nie! <clears throat> Nie, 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 nie. dziesięć kili i sub. <clears throat> Ja nie będę tryhardował. Ja nie mogę siedzieć na utkanej całego streama, stary. Po prostu rano gram, a potem pracuję. Widzowie, zapraszam do subskrypcji. sześć subów nam zostało na Twitchu. Link macie ten. Link do Twitcha macie na kanale na TikToku.
Lecą tu. Tak, ja bym to zrobił trzy kile. Kurde, nie wiem, czy zrobię trzy kile.
Uwaga, wrogi żołnierz. Tropi was wrogi oddział.
Kurde.
Unikajcie go i przetrwajcie.
O, możemy zrobić. Dobra, mam jednego killa. Ostrożnie, powoli, spokojnie. Dobra, mamy drugiego killa.
Cel zlikwidowany.
Okej.
Oznaczamy pozostałych.
Nie ma przypadków.
Twój towarzysz wraca do boju. Dobra robota.
Dobra, jeszcze dziesięć. Let's go do this, bro. Na górze się biją? Tak.
Ruch na tym obszarze.
Co jest? Mamy trzeciego.
Dobra robota. Oznaczamy resztę tego oddziału na mapie taktycznej.
Trzy dziewięć.
Udanych łowów.
Dobra.
To dane dotyczące następnego przemieszczenia gazu. Dostarczcie je do oznaczonej stacji łączności, a my je rozszyfrujemy.
A, nine! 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 Nie ma już nikogo? Nie ma już nikogo tutaj. Shit. Dobra, dawaj mi snajperkę. Mamy trzy kile. Ktoś tu biega jeszcze.
Ostrożnie, poluje na was wrogi oddział.
Okej. Co to jest? Jakiś szturm.
Wróg się desantuje, patrzcie w górę.
Oh no. Jest tu jeszcze coś. Na górze? Gdzie on jest? Na górze jest. Gdzie on jest? Where is this guy? E? Kurde, zabili go. Nie, to gdzieś tu biega. Tu? Nie. Boż, co ty robisz?
Zabójstwo potwierdzone.
Dobra. A!
Namierzyliśmy pozostałych.
Cztery kile, cztery kile.
Nadlatuje chmura gazu.
Tu był gościu, tak? Czy co? Tu był gościu. Gdzie on jest? A tu jest, dobra.
Uwaga, wrogi żołnierz.
Wow, dobra. Kurde, zaltabowałem gierkę. Ja pierdolę. Shotgunem tu jest gościu.
Cały oddział jest w bezpiecznej strefie. Wróg zlikwidowany.
Dobra, pięć kili.
Użyj mapy taktycznej, by zapolować na resztę. Wszystko zależy od ciebie. Przetrwaj, żeby twój oddział mógł wrócić do walki.
Okej.
Tam jest gościu.
Zbliżają się posiłki.
I don't want pa pa ra ta ra ta ra ta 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 pa ra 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 on me, baby. Tu są goście. Gdzie oni są?
Zrzut uzbrojenia zaraz będzie. Twój towarzysz wraca do gry. Dobra robota.
Gdzie oni są? Gdzie...
Wróg pojawił się w okolicy.
No kurde! Linka. Gdzie oni są? Linkę wziął. What the fuck? Tu jest na górze? Dawaj go.
Twój towarzysz wraca do boju. Dobra robota. Dobra robota.
Dobra. sześć kili.
Oznaczamy resztę tego oddziału na mapie taktycznej. Udanych łowów.
Oznaczam naboje do strzelby.
Dobra, jeszcze dalej. trzynaście kili robię. What the fuck? <clears throat> Dobra. Zrobię trzynaście kili, niby suba dostanę, mam sześć. Kurde. Snajperkę potrzebuję, loadout swój potrzebuję. Idę po swój loadout. A la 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 la. Pararara, tu, tu, tu. Idziemy po loading. Idziemy po snajperkę, będziemy snajpić. Dobra, snajpić będziemy. Sklep.
Jeden, jeden, wzywam zwiat
Skrzynie z zaopatrzeniem
Dobra.
lotniczy!
uzupełnione. Radzę korzystać.
Gdzie oni są? To jest ten gościu. Tu jest w ogóle.
Ruszam tutaj!
Oni są poza strefą w ogóle, ty. Tu jest, oni są poza strefą. Mógłbym w strefie do nich strzelać? Mógłbym, tu nikogo nie ma.
B S P ma mało paliwa. Wraca do bazy.
Wow, dobra.
Stacja łączności wyłączona. Nie można przesłać danych. Nie udało się.
Kurde. Damn! La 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 la. Ten love love on me, baby. Ten love on me, I'm vanilla, baby. Pa, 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 pa.
Oznaczamy pozostałych operatorów z tego oddziału. Dorwać ich.
Wychyl jeszcze raz. Dobra, mam siedem killi, jeszcze cztery. Coś tu jest? To nasi? Nasi? Kurde, kebów nie mam. Kurde, jakbym miał. <clears throat> Shit, misuję.
Zbliża się gaz.
Misuję kulki. <clears throat> Siemano. Wychyl łeb. Boże, on jest słaby. Jak zaraz go zabiję. Patrz.
Ktoś z oddziału jest poza bezpieczną strefą.
Tobie nikt nie pomoże, jak cię po powalę. On tam dalej jest, snajpi. Tylko ja nie mam bicia na niego. <clears throat> Ja go tam powalę, widzowie. Tylko nie mam bicia na niego. No rusz się, tam strefy nie ma. Kurde, nie mogę nic zrobić. <clears throat> Gdzie on jest? Leży? Dobra, mam cię. Kto to strzela?
Zabójstwo potwierdzone, namierzyliśmy pozostałych.
Osiem. <clears throat> Kto to do mnie strzela, co? To snajpi. Co jest? A tam jest. Aha! <clears throat> Okej. Rozumiem. <clears throat> O nie. Wychyl jeszcze raz. <clears throat> Dobra, widzowie. Cztery kile. Ktoś tu leci.
Gorąca wyprzedaż ruszyła. Ceny w stacjach zaopatrzeniowych zmienione.
Kurde, tylko kewy zbijam! Tylko kewy zbijam! No dajcie mi killa!
Nad nami B S P wroga. Dobra robota, oznaczamy resztę tego oddziału na mapie taktycznej. Udanych łowów.
Kurde. Kurde mać, sorry! dziewięć kili. Jeszcze cztery.
No nie mogę, zostaw mnie!
Odnowa dobiega końca. Dajcie z siebie wszystko.
Stamtąd strzelał do mnie. Kurde. Co jest? Ej. Co?
Trafili mnie!
Leżysz tam. Utkaj.
Gorąca wyprzedaż dobiegła końca. Ceny wróciły do normy.
Siemano.
Tracicie teren, ruchy!
Kurde.
Rusz do bezpiecznej strefy. Dobra robota. Oznaczamy resztę tego oddziału na mapie taktycznej.
Dziesięć. Dziesięć.
Udanych łowów. Jeszcze dwudziestu pięciu.
Goście tu jest. Goście tu są. W strefie. Poza strefą są. Co jest?
Jestem pod ostrzałem!
Dobra. Co?
Mignęło mi światło na końcu tunelu.
Ostrożnie, odnowa jest już nieaktywna.
Oznaczam wroga.
Gra toczy się o wszystko.
Patrzcie, strzela!
Dwanaście, jeszcze jeden kill.
Trafili mnie! Mam tu amunicję! No, było blisko!
Kurde.
Tam pancerz!
Gdzie oni tam na dole są? Co jest?
Zbliża się chmura gazu.
Tutaj gdzieś są w wodzie.
Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Dobra, możesz suba kupować. Możesz suba kupować. trzynaście kili mam. Dante, halo, halo, halo. Halo, halo, mówisz, że przypadek w tamtej grze, że zrobiłem trzynaście kili? Tutaj również zrobiłem trzynaście kili. Let's go. Może zrobimy więcej.
Już pobiłem rekord. Co jest? Wow. Tu miny są w wodzie, czy co? Statek płynie. Kurde, nie wiem, gdzie ja mam wyjść. Shit. Aha, tu drony są jeszcze. Ja... A, bo tu gościu jest! Co ty gadasz do mnie? Tu gościu był. No, halo, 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 halo.
Została tylko dziesiątka.
A Dante mi mówił, że trzynaście kili to przypadek w tamtej grze, więc ponowiłem rekord. Proszę do suba. Nie ma przypadków. Zapraszam do subskrypcji kanału, widzowie. sześć subów do setki, widzowie. Zapraszam. Zapraszam, widzowie, zapraszam cieplutko. Zapraszam do obserwacji. Zapraszam do subskrypcji YouTube'a. Kanał macie, linka macie na tym, na Twitchu. Dziękuję, Mateusz, za kawy.
Zbliża się do was chmura gazu.
Dziękuję, Paweł. Pawelec. I love it and love it on me, baby.
Bezpieczna strefa jest daleko, lepiej się sprężajcie.
O boż. Tu są goście. Dziękuję bardzo za prezenty. Lecimy, jolo.
Trafili mnie!
Odnowa zakończona. Nie dostaniesz kolejnej szansy.
Oni na mnie czekają. Na mnie czekają. <clears throat> Czekają na mnie. Ale ja się nie poddam! Mam czternaście kili!
Wróg się desantuje, patrzcie w górę.
Shit, blisko jest. Za moimi plecami są. Nie, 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 nie! <clears throat> Nie! Nie, we dwójkę, dobra, starałem się, kurde mać, blisko było, blisko było!
Mocno oberwaliście, przegrupować się i wracać do walki.
Ale nie pobiję rekordu swojego, piętnaście kili zrobiłem, ja pierdzielę, co tu się dzieje w ogóle? Jest, mamy suba, dziękuję bardzo, Rafik. Dziękuję Dante za do, suba dla Rafika. Kurde mać, ale ogień jest dzisiaj. Ale ogień! piętnaście kili, ja pierdzielę. Masakra, widzowie. <clears throat>
Wróg oznaczony.
<clears throat> To teraz Battle Royale? <laughs>
Została czwórka.
Nie, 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 nie. dziesięć kili i sub. <clears throat> Nie będę tryhardował. Ja nie mogę siedzieć na utkanej całego streama, stary. Nie mogę siedzieć na utkanej całego streama. Wiesz co chodzi? <clears throat> Nie mogę siedzieć na utkanej całego streama. Bo ja się nic nie odzywam, nie czytam czatu w ogóle, ani nie rozmawiam z wami, tylko gram.
Wróg zlikwidowany!
<clears throat> Chcecie, żebym tak grał? No raczej nie. Siema, Johnny. <clears throat> Zobacz, Johnny, co tu się dzieje. <clears throat> Ale tak było dobrze, chłopie. Tak było dobrze. Tak było dobrze. Było super. Prawie pobiłem swój rekord. <clears throat> Dawaj, Johnny, tego, nowe duo.